Osobom niezorientowanym w temacie proponuję najpierw obejrzeć materiał wstępny. Czas. Spowolnienie i przyspieszenie życia. Krąg obejmuje swoim zasięgiem wymiary od pierwszego do piątego. Jego siła skuteczności sięga 40-60%, a główne zadanie polega na spowolnieniu zachodzących zmian wtedy, gdy zaczyna nam brakować czasu i pomyślunku na to, co zrobić, by toczące się bez składu i ładu wydarzenia znowu znalazły się pod naszą kontrolą. Lub odwrotnie, gdy staramy się życiu nadać większe tempo, a wszystko stoi jak w miejscu, wtedy ten sam przestrzenny węzeł przeobraża się w kosmiczną dmuchawę, która pomaga naszym ścieżkom losu wyprzedzić działania konkurencji. Znak, choć kształtem przypomina łopatki wiatraka lub łapy koparki i od samego patrzenia zaczynamy się zastanawiać, w którą stronę powinien się obracać, by przyspieszyć nasze życie lub je spowolnić, to jednak funkcjonuje statycznie. To dobrze wróży, bo w świecie niewidzialnym zmienność wynika ze statyczności, a nie odwrotnie. Wszystkie tryby stoją w miejscu. Nie należy ich wyobraźni uruchamiać. Nic nie kręci się zgodnie ze wskazówkami zegara lub w stronę przeciwną. Przyspieszenie lub spowalnianie całości życia lub konkretnych wydarzeń zachodzi w obszarze niematerialnym i jest wywołane w strukturze przestrzeni za pomocą kodów zwanych zmienną rzeczywistą. Struktura przestrzeni to jedno z naszych energetycznych ciał. To od niego w dużej mierze zależy, jak potoczy się istotna dla nas sytuacja życiowa. Nadanie określonego tempa toczącym się wydarzeniom może mieć tu ogromne znaczenie. Struktura przestrzeni już sama wykonuje kolejny krok i zgodnie z naszymi planami zaczyna tak formować ciało egzystencjalne, by ukierunkowane zostały te zadania, które są dla nas na dziś najważniejsze. Krąg przestrzenny czas może jednocześnie realizować do trzech zadań, ale ich ilość zależy nie tylko od ich rozpiętości w przestrzeni, ale i od ilości zaangażowanych w nie osób. Dlatego warto sprawdzać na skalach, czy nowe polecenie nie osłabi działania kręgu w już uruchomionych zadaniach. Nad prawidłowym przebiegiem całej operacji czuwa nadrzędna inteligencja, czyli kosmiczny umysł.
Niczego proszę nie robić na siłę, niczego nie wymuszać. Proszę zachować spokój, uzbroić się w cierpliwość i być otwartym na idące w waszym kierunku sygnały podpowiadające, kiedy i jak macie interweniować, by cel został osiągnięty jak najszybciej i przy jak najmniejszych stratach własnych. Zapraszam do przeżycia kolejnej niesamowitej przygody. Inżynieria duchowa nie powiedziała, jak widać, swojego ostatniego zdania i ciągle zaskakuje nas swoimi nowymi pomysłami na to, jak nam pomóc. A my chętnie przyjmiemy każde wsparcie, które uczyni nasze życie szczęśliwszym i spokojniejszym. Stwórz w wyobraźni znak Orin i na nim usiądź. Następnie ujrzyj przed sobą znak do medytacji. Zamknij oczy i pozwól przenieść się w świat wewnętrznych doświadczeń.